Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles. Właśnie jak widzicie, klasycznie wbijemy elitę 2, więc przejdźmy teraz do odebrania tych paczek. O, tu są oczywiście stroje, tylko tutaj jest błąd z wyświetlaniem i pokazuje się karta, ale to są stroje. Oraz mamy też monety, więc przejdźmy teraz do odebrania tych paczek. Otrzymamy te stroje do wysłania, sobie wyślimy ich do klubu i otwórzmy sobie paczki. Na początku może otwórzmy sobie mega paczkę. Zobaczmy, będzie tutaj złota karta i jest to Macić, więc okej, na razie tak średnio trochę, ale może uda się trafić coś ciekawego. Powysyłajmy sobie ich na listę transferową. No więc okej, wyślimy sobie teraz resztę rzeczy do klubu i zobaczmy, czy coś jeszcze jest. O, mamy jeszcze jedną paczkę, więc okej, odbierzmy sobie ją sobie. No i wyślimy też Maticia na listę transferową i tutaj sprzedajmy tą piłkę. No więc mamy dzisiaj jedną bonusową paczkę do otworzenia, więc otwórzmy ją sobie. No raczej nic dobrego w tym nie będzie, ale okej, zobaczymy, czy coś będzie. No jest Januzaj. Ale i tak zawsze fajna taka darmowa paczka, zawsze trochę więcej kart też będzie na sprzedaż. Okej, otwórzmy sobie teraz tą paczkę piłkarzy premium. Oj, to jest Fraser, więc też tak średnio, ale może w ostatniej paczce coś wleci ciekawego. No okej, przejdźmy teraz do otworzenia ostatniej mega paczki. I tu będzie jakaś karta specjalna. Zobaczymy, kto to będzie, poczekajmy, aż się wczyta, jest to Tagliafico nominowany do Toty, więc okej, myślę, że trochę powinien kosztować. Więc okej, mamy kartę specjalną, no szkoda, że nic lepszego nie wpadło, no ale okej, może być też taki Tagliafico. Zobaczmy, ile on kosztuje. No 10 tysięcy, czyli praktycznie cena Quicksellu, ale okej, wyślę go sobie na listę transferową oraz resztę kart też sobie powysyłam. Okej, zobaczmy, co jeszcze to jest. No są kontrakty, różne zmiany pozycji. Więc wyślimy sobie to wszystko do klubu i zobaczmy, czy coś jeszcze jest. No jest też bramkarz, więc sobie też wyślemy go na listę transferową i sprzedajmy te duplikaty. Jeszcze ten stadion może coś kosztować, więc jego też sobie wyślemy i resztę sprzedajmy. No dobrze, na koniec odcinka pokażę wam jeszcze mój skład. O, właśnie jak widzicie, tak wygląda mój skład oraz pokażę wam jeszcze ławkę rezerwowych. Właśnie tak też wygląda ławka rezerwowych. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.